Ohajo, z tej strony 212 Kazik.
Ja, aber wenn du das, so geht das eigentlich meistens immer gut, weil ich mache.
Witam was dzisiaj w DayZ, dodatek do Army dwójki. Jest dzisiaj ze mną Tolek.
Cześć.
Siema.
Moment, so.
No cześć.
I gramy... Siema, i gramy sobie w DayZ. Przynajmniej ja gram, bo Tolek nie umie grać.
So.
Bo nie mam i nie kłam.
No właśnie, ale Tolek nie umie grać.
Komm einfach hier vor.
Muszę sobie...
So, jetzt chillen wir erstmal eine Runde.
Unsub.
Dzięki. Którymś się robiło jeszcze, tylko wyciszało graczy, a controls.
A ja sobie włączę Anal Wake'a.
Okay. Los.
Anal?
Tak.
Hast du einen Hit abgekriegt? Ja.
Kurde, gdzieś się robiło to, że można... Hide time. Optics. Zoom. Gdzieś się robiło tą tabelę taką, gdzie można wyciszać graczy. Ktoś mi tu gada cały czas. Push.
A to ja nie wiem, nie wiem.
To jest dwa razy chat. To. Telkom Global Chat. Multiplayer Statics. Select and Units.
Dobra, jedziemy.
Windshield Turbo! Salute, sit down.
Lande in der Mitte von der Straße, dann läuft einer runter und einer läuft hoch.
Kazik, a wiesz, że już jestem w trzecim odcinku już? W Analu?
Nochmal.
Kanalu wiem. Nie wiem.
Genau, noch ein Stückchen vor, dann kann einer hoch, einer geht hier runter.
Zajebista gra. Kurde, polecam wam. W Biedronce po 20 zł.
Dobra, trudno. Nie mogę znaleźć tego.
Jestem na początku, muszę porozmawiać z kierownikiem. Nie wiem, czy pamiętasz.
Ale to w którym to już, gdzie to jest?
No. W trzecim odcinku ci powtarzam, na początku.
Achtung, Baum.
Nie pamiętam, wiesz, pamiętam. Ej, dobra. Jadę jechać rowerem czy rozwalonym motorem?
Rozwalonym motorem będzie hardcore.
Właśnie, wiesz co, tylko że...
Und ein Stückchen vor. Ein Stückchen vor.
Fuck. Muszę przeskoczyć.
Jo.
Są tu jakieś zombiaki? Nie ma, dobra. Get in motorcycle as driver. Dobra, jadę! Tolek, jadę.
Spoko, cieszę się.
Ich verstehe dich total schlecht.
Ale rowerem by było może wolniej, ale bezpiecznie, tak mi się coś wydaje. Co tam jest?
Ich gehe rund.
Tu coś stało. Muszę zejść.
Ich gehe zu dem unteren hier gerade mal rein.
O!
<gasps> Fuck, zombiak! Get out.
Gucken, was hier gibt.
Chyba cię bardzo kochają te zombie.
Ale przybiegł nie wiadomo skąd. Czekaj. Coś tu
Ty pamiętasz, jak tego Warsy graliśmy, jak ten na nas leciało?
Ta, 10 zombie. Ale... O, w dupę, jak ja muszę transfuzję krwi sobie zrobić, ale nie... Ktoś musi transfuzję krwi zrobić. Fuck, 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 fuck.
No, jeden się podnieca, że ugrałem w Alana.
Ja tędy już wczoraj jechałem, więc dlaczego ja się cofam?
Wirklich da rein?
Nie, ja pojadę... Wiem, co zrobię. Pojadę rowerem.
No jedź, kierownik. Z kulową nogą.
I do zombiaków.
Ja.
Zakręt w prawo i zombiak tu stoi.
Relativ weit weg vom Supermarkt.
Boże, jakiś Niemiec mówi mi cały czas.
<laughs> Zrób zbliżenie, aha.
Engine off, get out. Dobra, jadę rowerem. Jeżeli się da. Close door. Czekaj. Get in old bike as driver.
Ty, na Steamie pokazuje, że jesteś online.
Wiem, bo ja gram przez taki fajny ten.
Haus,
Przez taki... Coś w podobie DayZ Commander i to jest takie coś, że... Ej, nie mogę wsiąść na rower. Zepsuty rower mam. To jest takie coś, że nie pokazuje mi, bo tutaj mogę dodawać serwery do ulubionych, a w DayZ masz coś takiego, że jeżeli zagra... O, ale lag był. Dobra, siedzę na rowerze już.
Dostałeś wiadomość, czy nie?
Tak, tylko że ci mówię, że ja na Steamie nie gram teraz.
Aha. Aha. Myślałem, że ci się pokazało.
Jak ja mam zepsuty ten rower, wysiadam. Get out.
No to napraw.
Nie mam części.
Kerrygold Egg.
No to znajdź.
Wiesz, jak ciężko tu znaleźć części? Ja nie wiem, czy
Co tu jest? Co to? Myślałem, że jakieś...
przydałoby mi się jakieś te... Tolek, kup sobie DayZ, to człowieku tutaj nawet
Jak będę miał kasę! Nie wiem.
transfuzję krwi byś mi zrobił, bo ja mam mało krwi już. Potrzebuję. To wiesz, bo samemu sobie transfuzji nie mogę zrobić. A sobie zobaczę, co ja mam w ekwipunku nawet jeszcze. Makarow, mak.
A ten gdzie kierownik grzebie w śmieciach? No to cygan, bo tam szuka gruzu.
Kordeła.
No gdzie jesteś? O, kolego, coś ci chyba się strzeliło w nogę, że kulejesz.
Geh mal ins Krankenhaus.
W tej oporze coś może być.
Zapukaj. Uuu. No cześć.
Mam mało krwi już. Naprawdę, szary ekran mam już. Cały. Kurde. Tylko jedno draśnięcie zombiaka. Naprawdę tu padam.
Gdzie ten mnie ziomek prowadzi? Kurde.
Coś tu jest? Ciemno tu jest jak w dupie. Gear, co tu jest? Toilet paper. Papier do dupy znalazłem.
Siekierę znalazłem.
A ten cały ziomek to jakiś jest popierdolony, że mnie prowadził mnie... Zrobiłem właśnie kółko wokół tej, nie wiem, baraków.
<laughs>
Teraz idę tam, gdzie jest... O, poczekaj. Jakieś cenniki.
Zombiaki. Muszę się iść schować bardziej. Ciężarówka rozwalona jakaś. Boże. Ja nie wiem, czy to jest noc, czy dzień, bo już mam tak mało krwi, a wiem, że się szary robi.
Ja, schon krank. Das ist keiner.
Nie wiem, czy to jest przez krew, czy przez to, że jest po prostu ciemno. Dobra, w szoku nie jestem. W tej oborze raczej nic nie będzie. Tolek, będzie coś w oborze, czy nie?
Mal wieder.
Nie wiem, może jakiś zombie na ciebie poluje i czeka.
Dobra. Dobra, biegnę.
So, hier liegt das.
Zapałki by mi się przydały.
Save mich mal.
Tam coś jest? Są zwykłe domki, dobra.
So, ja, egal, scheiß drauf. Aus dem Knochen.
Dobra.
Warte, warte.
I co mam? Się coś ziomek się zbugował mi.
Okay, ich hab alles.
Tolek, weź zobacz na internecie, bo ja jeszcze nie ogarniam dobrze DayZ.
Verbindung zum Heli, lass mal zurück zum Heli laufen.
Jak?
Nie chce mi się patrzeć.
No weź.
Ich will mal das Jerrycan hier auf, ne?
Kurde, jakiś Niemiec mi gada cały czas.
Hast du das noch im Inventar?
W dupę kopane. Ja nie pamiętam, jak się wyciszało graczy.
Ja. Ich mach das mit den Zombies, warte mal. Du füllst auf. Ja, lauf du mal eine Runde, ich kümmere mich um die Zombies.
No co to mam?
Coś o zombiakach gadają.
<laughs>
Pójdę do tej kobiety, bo coś mi się tak wydaje.
Dobra, tutaj wejść nie można, czyli się odpuszczę sobie.
Okay, läufst du zum Dingen?
Biegnę dalej.
No. Jakie mam osiągnięcie? Następne.
Wiesz, że ja nawet nie wiem, gdzie biegnę. Po prostu biegnę przed siebie.
Przetrwaj atak buldożera.
O, to jest fajne to.
Ich lauf zum Heli runter.
Na początku chyba było buldożera ten atak.
Nie, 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 nie. Ale tu mi tak... Jeszcze mam odnajdź 25 stron maszynopisu. A ja chyba mam 23, jak dobrze pamiętam.
Co ja mam? Dwie morfiny mam w plecaku. Jedną morfinę. Kurde, i epi.
Hast du voll gemacht?
Morfina to jest na... Aha, ja nie podniesie nic krwi. Mam torebkę z tą. Mam, wiesz, z tą krwią tak jakby torebkę.
Geh mal gerade hier hinten auf den Hochsitz.
Tylko że samemu sobie nie można zrobić.
Starte du schon mal den Heli.
Ja wiem, to się noc robi, Tolek.
Oder warte, komm mal gerade mit. Kann sein, dass du mir helfen musst. Ich will mal gucken, ob deine Waffe liegt. Schieß mal die zwei Zombies ab, die hinter mir laufen, vom Heli aus mit deiner Sniper, ja?
Ja ci powiem, że naprawdę mi jakiś Niemiec gada.
O,
Ich laufe jetzt zum Hochsitz.
Słyszysz, Tolek?
fajnie.
Też się cieszę.
Siehst du mich? Direkt vorm Heli, ja, genau, ja. Ich will auf den Hochsitz drauf. Ah, hier sind auch noch Zombies. Ich gehe hoch und du ballerst alles ab, okay?
Idę wzdłuż sieci no, jak to się nazywa, Tolek?
So.
Sieć elektryczna?
Co?
Tak to można nazwać?
Ja, zwei noch, hier gibt's was.
Sieć elektryczna? Jest takie coś? Jak tak to można nazwać?
Hier gibt's doch nichts. Helf mir, schieß, schieß.
I Niemiec krzyczy help me, shit, shit.
Muss schießen. Schieß alles ab.
<laughs>
Ja, schieß alles ab. Okay.
Ale ja nie wiem, on gada sam do siebie, ja się nie wiem, nikt z nim nie gada.
Powiedz tego,
Heftig. Ich dachte, hier lag eine Waffe, hier lag aber keine.
Aha.
Zmienię sobie na pistolet.
O, jest karteczka.
Pass auf, ja. Ich komme jetzt hoch, dann gibt's mir Blut, ja.
Co tu mamy?
Oh, was macht der denn hier? Heavy, heavy.
Może gdzieś dojdę do jakiegoś dużego miasta.
A trzeci odcinek się nazywa Okup. Dostań się do auta.
Brauchen nur noch zweimal verkacktes Splatter.
Wiem, co chyba. Nie, nie wiem, nie kojarzę.
Wo gehen wir uns was holen? Tscherno?
Radio, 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 hello.
Kannst du mir mal gerade ein Blut wegdrücken?
Włączam.
Zresztą, czy mam daleko strasznie do... Gdzieś do jakiegoś punktu.
Ja, ich habe ganz viele. Ich mache jetzt mal ein paar in Heli.
Tam. No jeszcze kawałek mam, zobaczymy, co się tam. Jest za górką będzie zaraz.
A ogólnie to chyba już jestem trzecie godzinę gry, znaczy.
Ale ona się szybko przechodzi dosyć.
Tak, właśnie. Ponoć jest długie, tak mówi, a już jest. O, policja.
Session lost. The fuck. Ej, wywaliło mnie z dayZ. Serwer wywaliło. <laughs> Dobra, trudno, no. To w takim razie kończymy, nie, Tolek?
No.
Wywaliło serwer. Trudno. Dobra, żegnam się z wami z tej strony Kazik. Dzisiaj ze mną był Tolek.
No siema ludziska.
I widzimy się w następnym odcinku, jeżeli już tak gdzieś pójdę jakieś tam, będę miał naprawdę dobre. Trzymajcie się, cześć. Tolek, jeszcze ty.
Nie chcę być.
Tolek, pożegnaj się.
Zmęczony jestem.
Dobra, siema.